Witam Was serdecznie w niedzielę. Jest godzina trzynasta trzydzieści. Chciałbym zapowiedzieć po pierwsze jutrzejszy odcinek. O godzinie siedemnastej zapraszam Was oczywiście jak zwykle na kanał Pompa Ciepła i P V. Tam będzie bardzo taki fajny, ciekawy odcinek. Nie związany co prawda z pompą, ale pośrednio z ogrzewaniem związany i serdecznie Was na niego zapraszam. No i mam taki pomysł dzisiaj na godzinę dziewiętnastą. Jeśli macie ochotę, napiszcie mi w komentarzu dziewiętnasta, a może dwudziesta, więc napiszcie, czy bardziej będzie pasowała Wam dziewiętnasta czy dwudziesta. Chciałbym się spotkać na live'ie, bo słuchajcie, prawie cztery tysiące subskrypcji. Brakuje tam niewiele, jak patrzę, to jest trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt, więc duża szansa, że nawet dobijemy, a może i nie, to nie jest w sumie istotne, ale skoro jest już taka fajna grupa ludzi, to chętnie bym się z Wami spotkał o godzinie dziewiętnastej, dwudziestej. Napiszcie, która by Wam bardziej odpowiadała, a może nie. Do zobaczenia w takim razie. I jutro siedemnasta odcinek, zapraszam serdecznie. Będzie fajnie, będzie śmiesznie, będzie ciekawie. Cześć.